Ze wszystkich planet we wszechświecie Ziemia jest oczywiście najlepsza do życia, prawda? Ziemia jest wspaniałym miejscem, ale naukowcy odkryli kilka światów, które mogą być jeszcze bardziej sprzyjające życiu. Większość kandydatów na naszej liście superzdatnych do zamieszkania światów to obiekty znajdujące się tak daleko, że na razie nie mamy możliwości ich odwiedzenia. Na szczycie naszej listy znajduje się planeta oddalona o trzy tysiące lat świetlnych od naszego Układu Słonecznego. Planeta, której nazwę widzicie na ekranie, wydaje się spełniać kluczowy warunek niezbędny do podtrzymania życia. Znajduje się w strefie zamieszkiwalnej swojej gwiazdy, co oznacza, że warunki na jej powierzchni nie są ani zbyt gorące, ani zbyt zimne, aby mogła istnieć kluczowa substancja podtrzymująca życie – woda w stanie ciekłym. Jednak to nie jedyna jej zaleta. Układ planetarny, do którego należy, może mieć około pięć i pół miliarda lat, co oznacza, że jest starszy o około miliard lat od naszego Układu Słonecznego. Planeta niemal spełnia również wymagania dotyczące rozmiaru. Poszukując superzdatnych do zamieszkania światów, naukowcy zwracają uwagę na planety, których masa nie przekracza półtora raza masy Ziemi, a średnica jest większa o maksymalnie dziesięć procent. Według naukowców większy rozmiar planety pomaga jej zatrzymywać ciepło. Gdyby średnia temperatura na tej planecie była o pięć stopni Celsjusza wyższa niż na Ziemi, mogłaby ona charakteryzować się jeszcze bogatszą bioróżnorodnością. Jednak planeta ta jest prawie dwa razy większa od Ziemi, co może wykraczać poza optymalny zakres. Dodatkowo badania wskazują, że jest ona zimniejsza od naszej planety. Jednak przy odpowiednim składzie atmosfery i silnym efekcie cieplarnianym temperatura mogłaby wzrosnąć do poziomu sprzyjającego życiu. A jeśli chodzi o superzdatne do zamieszkania światy, to dopiero początek. W odległości dwa tysiące siedemset lat świetlnych znajduje się Kepler sześćdziesiąt dziewięć c. Ta superziemia może mieć około siedmiu miliardów lat. To plasuje ją w idealnym przedziale wiekowym dla planet superzdatnych do zamieszkania, wynoszącym od pięciu do ośmiu miliardów lat. Zakres ten opiera się na fakcie, że na Ziemi pojawienie się złożonego życia zajęło około trzy i pół miliarda lat. Oznacza to, że najlepsza szansa na znalezienie życia istnieje na planecie nieco starszej od naszej. Jednak ta egzoplaneta może być nieco za duża, by uznać ją za superzdatną do zamieszkania. Jej masa jest prawie cztery razy większa od masy Ziemi. Tak ogromna skalista planeta mogłaby mieć jeden gigantyczny kontynent, którego centralne obszary pokrywałyby rozległe pustynie. Jednak wybrzeże otoczone oceanem Keplera mogłoby być idealnym miejscem do życia.